Witam Was serdecznie w imieniu Koła Teologów Ewangelickich na dzisiejszym rozważaniu w pierwszy tydzień Adwentu. I rozważanie to będzie oparte na tekście Ewangelii Łukasza w drugim rozdziale, wers- wersetach od dwudziestego drugiego do trzydziestego trzeciego. A gdy już minęły dni oczyszczenia ich według zakonu mojżeszowego, przywiedli je do Jerozolimy, aby je stawić przed Panem, jak napisano w zakonie pańskim, iż każdy pierworodny syn będzie poświęcony Panu. I aby złożyć ofiarę według tego, co powiedziano w zakonie pańskim, parę synogarlic albo dwa gołąbki. A był wtedy w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Człowiek ten był sprawiedliwy i bogobojny i oczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty był nad nim. Temu Duch Święty objawił, iż nie ujrzy śmierci, zanim by nie oglądał Chrystusa Pana. Przyszedł więc z natchnienia Ducha do świątyni. A gdy rodzice wnosili dziecię Jezus, by wypełnić przepisy zakonu co do niego, on wziął je na ręce swoje i wielbił Boga, mówiąc: Teraz puszczasz sługę swego, Panie, według słowa swego w pokoju, gdyż oczy moje widziały zbawienie Twoje, które przygotowałeś przed obliczem wszystkich ludów, światłość, która oświeci pogan i chwałę ludu Twego izraelskiego. A ojciec jego i matka dziwili się temu, co mówiono o nim. Z tej historii, którą mamy tutaj w Ewangelii Łukasza, świeci jak taki płomień ognia w ciemną noc pewien temat. Jest to temat nadziei. Czym ta nadzieja jest? Nadzieja to może być oczekiwanie na coś, albo też wiara, że coś ma sens. Są to, myślę, takie dwie najczęstsze definicje. Według mnie nadzieja to również nowa, inna perspektywa. Symeon jest takim też przykładem człowieka, który żył tą nadzieją. Dostał obietnicę, że nie umrze, dopóki nie zobaczy Mesjasza. Dostał perspektywę, że przyjdzie Mesjasz i z tą perspektywą żył. I czekał na spełnienie tej danej mu obietnicy. Nie wiemy, kiedy była mu dana ta obietnica, czy wiele lat przed tym, co mamy tu opisane, czy też kilka do, tylko lat, czy też miesięcy. Nie mamy tego opisane. Ale ta nadzieja, że zobaczy Mesjasza, została mu dana przez samego Boga. I w dzisiejszych czasach myślę, że bywa podobnie. Że nadzieja to jest coś, co jest zapalane w nas przez kogoś innego, jakiegoś innego człowieka albo też Boga.
Daje nam powód do czekania. Daje nam tą nową perspektywę. Otrzymaliśmy ten ogień nadziei. Został on w nas zapalony przez kogoś, ale to my się nim opiekujemy. To do nas zależy, należy ta troska o niego. I jak wygląda u nas nadzieja, kiedy czekamy na przykład na spełnienie swojego marzenia? Kiedy staramy się i trudzimy i nic z tego nie wychodzi. Nie udaje nam się zdać egzaminów, jakieś obowiązki nas przygniatają, chorujemy, napotykamy trudności, trwa to wiele lat. Jak wtedy wygląda nasza nadzieja? Jak ten płomień, jaki on jest wtedy? Jedna z takich ciężkich chwil w życiu, która wystawia naszą nadzieję na pewną próbę, to taka, to jest chwila, kiedy dostajemy diagnozę ciężkiej choroby. Na przykład dostajemy diagnozę, że mamy nowotwór. Jest to ogromny cios dla chorego, jak i też dla jego bliskich. Wiąże się on z dużą niepewnością, strachem, żalem, ale też nadzieją, że wyzdrowieje. W ciężkich przypadkach pozostaje tylko ta nadzieja, którą możemy pokładać w Bogu. Nadzieja, tak jak ogień, pulsuje w naszych sercach. Raz mocniej, raz słabiej. Bywa to zależne od tego, co się dzieje wokoło nas, ale też myślę i od nas samych, od tego, jak na tę sytuację reagujemy. Nadzieja jest też elementem, który najpiękniej rozwija się w problemach i trudnościach. Jest to taki podatny grunt, te momenty właśnie trudne, na to, żeby ta nadzieja rosła i świeciła. Chociaż nie jest to łatwe. Na przykład przy ciężkich chorobach, odwlekających się marzeniach. Jest szansa, że ta nadzieja będzie mogła w piękny sposób świecić, dawać świadectwo. Ale to nie jest proste. Jest to wyzwanie. Wiele w życiu rzeczy jest takich beznadziejnych, które nam się wydają nie do spełnienia, które też logicznie nie mają szans się spełnić. Ale Boże obietnice do takich rzeczy nie należą. One są godne tego, żeby pokładać w nich tą nadzieję. Bo Bóg, który je składa, jest godny tego zaufania. Symeon doczekał się spełnienia tej nadziei, wytrwał, nie odpuścił, ufał Bogu. Nadzieja właśnie też, myślę, wiąże się z zaufaniem, bo bez tego zaufania trudno, żeby ten płomień nadziei się tlił. Jest też taki piękny werset w Psalmie pięćdziesiątym piątym, mówiąc o nadziei. Ja bowiem znam zamiary, jakie mam względem was, wyrocznia Pana. Zamiary dotyczące pomyślności, a nie nieszczęścia, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Nadzieja jest na coś skierowana. W naszym przypadku na kogoś, na osobę. Na tego, który przyszedł na świat ponad dwa tysiące lat temu w postaci człowieka, na którego doczekał się Symeon i na którego powtórne przyjście czekamy i my dzisiaj. I pojawia się pytanie, Jak ten płomień nadziei dotyczący Jezusa Chrystusa wygląda w naszych sercach? Czy go utrzymujemy, czy też ledwo się tli, albo zgasł, został zapomniany? Życzę każdemu z nas, abyśmy w ten czas Adwentu dbali o ten płomień, ten płomień nadziei i nie zaniedbywali go, bo on przyjdzie albo wcześniej wezwie, weźmie nas do siebie. Życzę Wam wiele błogosławieństwa w ten czas Adwentu i na święta Bożego Narodzenia. Zostańcie z Bogiem.